Krótko i na temat nie. Muszę uargumentować? Diana kiwa, że muszę coś więcej powiedzieć. E, no dobra, no to zacznijmy od list mailingowych. E, przede wszystkim ten temat jest, wydaje się, trochę prostszy, jest nawet uregulowany e, częściowo prawnie. Kupienie listy mailingowej może być kuszące, ale może być też zgubne. Jedynym sposobem na zwiększenie Twojej listy powinien być sposób organiczny. E, po pierwsze, wielu dostawców usług nawet nie pozwala na korzystanie z takich list i nie będziesz mógł ich wrzucić w system. Po drugie, adresy e-mail znalezione na takich listach nie są jakościowymi adresami. To nie będą osoby, które będą zaangażowane, z zaangażowaniem klikać w Twoje maile. Co więcej, to nie są osoby, które wyraziły zgodę na wysyłanie im maili, więc będą oznaczać takie maile jako spam, co może, co może zaszkodzić całej Twojej kampanii. Jeśli chodzi o Facebooka, tutaj możliwe, że Twoją motywacją będzie uwiarygodnienie profilu i dołożenie trochę fanów do, do profilu na początku. Natomiast pamiętaj, że ci fani nie będą się angażować w Twoje posty, a to to najbardziej uwiarygadnia Twoją firmę. Więc niezaangażowani ludzie, nie odpowiadający na posty, nie komentujący Twoich postów, to, to są puści odbiorcy, którzy, którzy nie będą uwiarygodniać Twojego profilu. Co więcej, taka kupiona lista będzie powoli się zmniejszać. To znaczy, jeżeli kupisz dwa tysiące obserwujących, to, to za miesiąc czy dwa to będzie się pomniejszać, jeżeli nie będziesz automatycznie, organicznie zwiększać swoich zasięgów. Także nie, nie opłaca się kupować i nie opłaca się inwestować w takie działania, bo nie będą one wartościowe dla Twojej firmy.